Zdarzyło się Wam, że pracujecie nad jakimś projektem w CapCucie i później chcecie go przesłać komuś, żeby ktoś również nad nim pracował z tymi samymi plikami, które Wy macie u siebie na komputerze. I nie jest to takie proste w CapCucie niestety, no bo jakby CapCut nie daje takiej możliwości. Ale jest na to sposób, żeby móc przesłać cały projekt, który zawiera wszystkie animacje, wszystkie przejścia, wszystkie pliki, które macie u siebie na komputerze, do kogoś innego, kto jest w całkowicie innej lokalizacji, może być w innym państwie, w innej strefie czasowej. Jest taka możliwość. Zobaczcie jak. No i zobaczcie, jakie to proste. Wystarczy, że jeżeli mamy otwartego CapCuta, mamy na linii czasu jakiś projekt, który wy zrobiliście. Jest dużo animacji, są teksty, są naklejki, są przejścia, jest wszystko, co wy już zrobiliście i musicie podzielić się tym z kimś innym. Na przykład ja dodam jeszcze jeden film, mogę dodać jakiś napis na samą górę, tak po prostu, żeby tutaj coś się działo. Więc widzimy, mamy jeden film, potem pojawia się drugi, potem pojawia się napis. Do tego są animacje i wszystkie te inne rzeczy. Ja tego nie będę teraz robił, bo nie traćmy na to czasu. Potem proces jest taki sam. To zobaczcie, musicie odznaczyć wszystko z waszej linii. Nie może być nic kliknięte. Nie możecie mieć kliknięte żadnego tutaj, żadnej warstwy, dlatego że macie tutaj z prawej strony wtedy możliwość edycji tej danej warstwy, więc musicie wszystko odznaczyć. I jednocześnie po prawej stronie, kiedy macie po prostu szczegóły waszego projektu, na dole jest coś takiego jak zmień. A ewentualnie w wersji angielskiej będzie inny guzik, ale w polskiej jest zmień. Jeżeli go klikniecie, to tutaj są ustawienia całego projektu. Macie możliwość zmienienia nazwy, oczywiście gdzie jest zapisany, jak również jakieś współczynniki, rozdzielczość, liczba klatek i tym podobne rzeczy. Tutaj nie musicie nic zmieniać, ale jedną niesamowicie ważną rzecz, to jest, to jest najważniejsza rzecz w tym całym poradniku dzisiejszym, to musicie skopiować pliki medialne do projektu. Chodzi o to, że jeżeli wasz plik, który robicie sobie gdzieś tam u siebie na komputerze, on ma jakąś określoną ścieżkę w komputerze i tam zapisują się wszystkie pliki medialne, których używacie w projekcie. Jeżeli chcecie coś komuś wysłać, to musicie zduplikować niejako ten projekt. Dlatego musicie to kliknąć, żeby te pliki, których tu używacie, zostały skopiowane do specjalnej ścieżki, którą później po prostu za chwilę Wam pokażę, jak to zrobić, żeby skopiować i wysłać komuś. Teraz, kiedy to klikniecie, klikacie oczywiście zapisz. W tym momencie Wasz plik jest zduplikowany, ma dwie lokalizacje w komputerze, jedną dla Was, drugą taką, którą możecie właśnie wysłać komuś. I teraz to, co dla Was jest istotne, to ta ścieżka tutaj z prawej strony. Zobaczcie, że mamy specjalną lokalizację i musimy do tej lokalizacji dotrzeć. Więc w moim przypadku, kiedy otworzę sobie mój komputer i przejdę do tej lokalizacji, patrząc gdzie muszę klikać, to zobaczcie. Oczywiście dysk C, następnie widzimy tutaj users, czyli użytkownicy, admin, AppData. Szukamy takiego folderu i jeżeli go tutaj nie widzicie, bo czasami tak się niestety może zdarzyć, że macie coś ukryte na komputerze, to klikacie tutaj na samej górze w zakładkę widok i mamy coś takiego jak ukryte elementy. Zobaczcie, kiedy to klikam, pojawiły mi się dodatkowe foldery, między innymi pojawił mi się folder AppData, więc klikam AppData, następnie Local, oczywiście CapCut, następnie User Data, Projects. Jak widzicie, klikam dokładnie folder po folderze tam, gdzie powinienem znaleźć mój plik. W tym momencie mamy coś takiego z końcówką draft. Jeżeli podobają Ci się te materiały i chcesz ich więcej, jednocześnie chcesz nauczyć się CapCuta od A do Z, czy tam od deski do deski, to zapisz się na listę oczekujących, bo w tym tygodniu, albo maksymalnie w przyszłym tygodniu, kurs cały się pojawi. Nagrałem, kończę montować, a jednocześnie stawiam platformę i podpinam płatności, więc wszystko już jest na ostatniej ścieżce i na ostatnim takim doskoku, żeby to już zrobić. Jest przy tym naprawdę dużo pracy, ale jeżeli jesteś tym zainteresowany, zapisz się na listę oczekujących. Na dole pod filmem jest komentarz. W komentarzu jest link, kliknij, zapisz się, uwierz mi, nie będziesz żałował. A tymczasem wróćmy do filmu. I tutaj szukamy pliku, który nazywa się, w moim przypadku jest to zanikanie. I teraz zobaczcie, kiedy dostaliśmy się do tej ścieżki, wystarczy ten plik, ten cały folder, który ma w środku różne pliki właśnie. Muszę to skopiować, wysłać na Google Drive, wysłać WeTransferem, nie wiem, przekazać pendrive'em, jakkolwiek. Muszę wysłać ten folder. On nie waży dużo, bo zobaczcie, że mój folder waży sto mega, więc to nie jest jakoś super dużo. Więc wysyłam to właśnie do mojej drugiej osoby, która ma dalej zajmować się dokładnie tym samym plikiem. I w tym momencie, kiedy ja ten folder wyślę, to druga osoba wgrywa go dokładnie w tą samą lokalizację, którą ja tutaj Wam pokazałem. Jeżeli to zrobi, wejdzie sobie w ten sam folder, wgra go tutaj, wkopiu-, skopiuje, to ten plik się tutaj pojawi. Pokażę Wam to na przykładzie. I teraz zobaczcie, wgram projekt, który dostałem od mojego znajomego, tak jakbym dostał od Was. Więc oczywiście ten plik sobie pobrałem, jest on u mnie na pulpicie, cały folder, który dostałem od Marka. I teraz zobaczcie, w CapCucie nie mam takiego folderu, który nazywa się projekt od Marka. Więc przechodzę oczywiście w tą samą lokalizację, którą pokazałem Wam przed chwilą. Czyli przechodzimy mój komputer, następnie dysk C, następnie użytkownicy, admin, AppData, tutaj mamy oczywiście local, szukamy CapCut, User Data, to trzeba zapamiętać, ewentualnie możecie oczywiście wejść w CapCuta i zobaczyć całą tą ścieżkę, bo ona jest standardowa, zawsze taka sama. Następnie przechodzimy w Projects i oczywiście ten pierwszy folder, czyli coś takiego jak draft. I teraz zobaczcie, przeciągam ten folder bezpośrednio do tej lokalizacji. Oczywiście nic się nie dzieje, w moim CapCucie nic nie widzę, ale wystarczy, że go zrestartujemy. Zobaczcie, że teraz mamy zero pięć dwa pięć, dzielenie się plikiem, to są moje ostatnie projekty. Jeżeli go zrestartuję, włączę go od nowa, To zobaczcie, jeżeli uruchomił mi się CapCut, mam projekt od Marka i jeżeli wejdę w niego, to mam również jego materiał, bo ja tych materiałów u siebie na dysku nie miałem. Więc w tym momencie wszystko, co mi zgrał, wszystko, co mi przekazał, cały ten folder z tymi wszystkimi plikami, oczywiście to się wczytuje, bo może być tych plików dużo, animacji może być dużo, ale jeżeli się wczyta, to mam wszystkie rzeczy, które on mi wysłał. Oczywiście to był taki projekt tylko dla celów testowych, więc głupota. Ale działa to dokładnie tak samo z dużymi projektami. Proste, nie? No i skończyliśmy. Mam nadzieję, że CapCut w niedługiej przyszłości ułatwi to przesyłanie plików, ale na tą chwilę niestety musimy właśnie w ten sposób to robić, czyli skopiować całą lokalizację i przesłać ją do drugiej osoby, która musi wgrać to w nową lokalizację. Generalnie dość proste, no ale trzeba kilka kroków zrobić. Dzięki za dzisiaj, jeżeli Ci się podobało, daj łapkę, daj subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!